Witajcie kochani. Czytanie na marzec. Nie zdziwcie się, jak nie będziecie widzieć rozkładania kart, dlatego że ja po prostu nagram to wszystko jakby razem, rozkładając karty żywiołami. I po prostu potem to podzielę na znaki, więc teraz robimy miłego oglądania, no. Polubcie, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujcie. Podzielcie się z innymi. Zapraszam również do mnie na czytania duszy, jeżeli ktoś ma ochotę. I mamy strzelca. A strzelec tutaj ma radość. Jesteś światłem, ma słońce, ale też męską energię, ma dziką kobietę, ma dom, ma mądrość, ma alchemię, patrzę za wróżkami. Śpiew i taniec. No słuchajcie, no tu jest dużo radości, dużo ciepła, takiego ogniska domowego. Zacznijmy od tego. Dobrobytu siostrą jest szczęście i radość, czyli kiedy mamy najwięcej dobrobytu i szczęścia, i finansowego, i takiego emocjonalnego, i każdego, tak? Kiedy jesteśmy w radości, kiedy robimy coś, co kochamy, kiedy coś, co robimy, sprawia, że jesteśmy szczęśliwi. A do tego mówi, jesteś światłem. I zobaczcie, jak to światełko się rozchodzi takim różem. Jesteś światłem, oświecasz świat innym. Jesteś taką osobą, która daje światło innym, która sprawia, że inni czują się lepiej. I to jest cudowne. I też jesteś dziką kobietą, czyli kobietą, która się nie... A jeżeli jesteś mężczyzną, to też jakby jesteś po prostu taką osobą, która nie ma ograniczeń, ma dużo emocjonalności w sobie, ma... Znaczy nie ma ograniczeń, wiecie, te ograniczenia są bardzo małe po prostu, bo tutaj pozwalacie sobie na dzikość, pozwolicie sobie na to, żeby wyrazić siebie w pełni. Tutaj ta czakra gardła jest podkreślona, że tu nie macie problemu z wyrażaniem siebie. Serce na dłoni, tak serce, wiecie, dużo miłości do świata i do siebie. Dzika kobieta to jest cudowna istota, bo ona się nie boi, co inni powiedzą, co inni pomyślą. Ona robi to, co czuje. Ona, całe jej jakby jestestwo to jest czucie tego, co robimy. To jest takie... Robię to, co chcę zrobić, tak? O to głównie chodzi. Śpiew i taniec. Tak jakby mówię Wam, śpiew i taniec, wyraź się i obudź swoje zmysły przez magiczną moc muzyki i ruchu. Jest wiosna. To jest taki czas, kiedy dobrze jest Poszaleć trochę, przeczyścić te takie, wiecie, energetyczne blokadki jakimś poruszaniem się w tańcu, puścić jakąś muzyczkę i tam, wiecie, podybać troszkę, podygać, poskakać. Można coś zaśpiewać. A do tego te dwie karty są takie, te z kolei są takie właśnie, zahaczają o zupełnie inne rejony, bo tu jest wolność, szaleństwo, robię co chcę, a te dwie karty oznaczają jakby założenie rodziny, taki jakby wręcz czasami ślub, mądrość taka wynikająca z tego, że bo nauczyliśmy się dużo, ale też, że świat nam przyświeca, tak jakby wszystko co złe i szare i brudne już jest w przeszłości, tego już tam nie ma. Bo wyczyściliśmy to jakby swoją mocą i naszym spojrzeniem na to też, tak? Tu jest dużo takiej energii też zaangażowania w coś, chęci może pójścia gdzieś dalej, oprócz tego takiego bycia samemu. Tutaj jest tęcza, tak jakby i patrzenie na to, że inni mają dom, może ja też bym chciała, ja też za tym tęsknię. Ale tu jeszcze nie czuję jakby gotowości w to, wejście w to, to już jest jakby grunt już jest przygotowany, ale jeszcze nie do końca jakby ta męska energia, ona się właśnie pojawia w naszym świecie. Ona jakby wchodzi, bo tutaj głównie jakby jednak kobiety zaznacza, a mężczyźni sobie to przewrócą na swoją stronę. Ale was panów wiem, że tu jest bardzo mało na tym kanale <laughs> i tak jeszcze podziwiam, że jesteście. Ale tutaj mówi o takim po prostu... Jest mi łatwiej powiedzieć to ze strony kobiecej, więc tak będę mówiła, bo tak jakby to czuję, tak? Więc panowie mi wybaczą. Tutaj jest taka energia, wchodzi męska, ale tak wchodzi właśnie delikatnie, z tym takim ciepłem słońca. To nie jest takie ciepło, takie, wiecie, gorącej wody, tak? O która nam parzy ręce. To jest takie delikatne ciepło, które nas rozmiękcza, sprawia, że jesteśmy bardziej otwarci na coś, sprawia, że o czymś tam zapominamy po to, żeby właśnie coś bardziej zaakceptować. Tu jest taki, jakby pojawia się taki mężczyzna, który nas tak troszkę ociepli, ogrzeje i przygotuje na ten właśnie gotowość bycia w domu, bycia w związku, pójścia właśnie z czwórki w piątkę, tak? W jakiś głębszy, jakby wręcz formalny związek, tak? I jest alchemia, tak jakby coś tutaj się po prostu łączyło w tym miesiącu marcu dla Was. Wiecie, tak jakby część przeszłości się pomieszała, z częścią przyszłości się pomieszała, wymieszały się w teraźniejszości, ja tu czuję i się tworzy, tadam, gotowe, tak? Ten marzec, jak się mówi w marcu, ja w garncu, to u Was właśnie ten marzec będzie jak taki garnec, który pomiesza wiele rzeczy różnych, wiele, wiele różnych emocji, wiele różnych doświadczeń i wyszukuje się coś z tego, po prostu, takie jest uczucie. A do tego macie patrz na wróżki. I co te wróżki? One tu sobie fruwają wolne w tej ciemności, przytulają się do drzew. Jakieś grzyby, motylki. Co ja tutaj czuję? To czuję wolność przede wszystkim.
Więc dla mnie ta karta, jeśli chodzi o zadbanie o siebie, pamiętaj o swojej wolności, tak? Pamiętaj o sobie na pierwszym miejscu. Takie coś czuję. Dobra, co jest do przekazania do Was na ten miesiąc? No nie miotaj się, dziewczyno. No jakby w ogóle nie czuć tej energii tutaj, to może będą jakieś momenty Wam się pojawi, że Wy czujecie się, macie jakieś czarne myśli, czujecie się, nie widzicie wręcz o co chodzi, bo nie widzicie tak naprawdę, to jest gdybanie. Ale czujecie się tak ograniczeni przez te czarne myśli, że aż Wam rączki wiąże, a to jest tylko tak naprawdę ułuda i złudzenie, bo Wy nie jesteście tą osobą, ona jest tylko odbiciem, to jest takie fałszywe odbicie jakichś Waszych lęków, rozumiecie? Żeby się temu nie poddawać. Jaka jest przestroga? No i co? Przestroga, żeby się tutaj nie rozmarzać mi. Pojawił mi się król kapsów i super związek. Przestroga, żeby nie wpadać jakby tam od razu, żeby nie patrzeć na każdego faceta jak na przyszłego męża, wiecie. To jest takie uczucie, że każdy mężczyzna, który pojawia się w naszym życiu, czy kobieta, to jest doświadczenie. I tutaj nie ma czegoś takiego, że to od razu musi prowadzić do tego właśnie, do tego ślubnego kobierca, tak? To jest przestroga. Jakie jest zalecenie? Jesteście zaopiekowani, tak? Czyli to, co Wam się dzieje, dzieje się w takim tempie, jak jest dla Was najlepsze. Więc tutaj nie panikować, jakby to wszystko się wydarzy w najlepszy możliwy dla Was sposób, tak? Jeszcze jedną kartę czuję. Bo Wy jakby skąpicie czasu. <laughs> To jest takie skąpstwo, tak? Nie, bo ja nie będę tego, nie tego, bo ja to zachowam dla mojego najlepszego, najpiękniejszego mężczyzny. Jakby nie, każdą osobę traktować z czułością, z równą miłością, tak jakby nie czekać na tego jedynego. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale tu jest takie uczucie, nie ograniczaj swojej przestrzeni i czasu tym takim gdybaniem, że to jest ten jedyny i tu już jest koniec i wszystko inne już jest zamknięte jakby. To jest bardziej na takiej zasadzie otwórz się na eksperymentowanie. Otwórz się na to, że to może nie być ten jedyny, ale on cię czegoś nauczy. Otwórz się na to, że każdy pojawi się w twoim życiu z jakiegoś powodu, tak? I nie musisz od razu go, wiesz, na kaganiec i do ołtarza, tak? No sorry, no tak mi <laughs> przychodzi. Jaka jest najważniejsza lekcja tego miesiąca? Śmierć. Ale odwrócona. No słuchajcie, tutaj tak jakby się chciało to wasze życie narodzić, chciałoby przejść w tą taką inną formę, w to coś, czego szukacie, ale jednocześnie coś tutaj jest zablokowane, bo jak jest odwrócona, to ja to zawsze traktuję jako po prostu jakąś drobną blokadę. I może właśnie tą blokadą jest szukanie tego jedynego, jedynego do końca życia. Może to jest to, co blokuje, wiecie. Może czas jakby otworzyć się na to, że może to nie będzie ten jedyny, ale poeksperymentuję sobie, zobaczę. Zobaczę, co mi ta osoba w życiu przyniesie, tak? Dobrze, jaka jest dla Was rada? Może tak zróbmy. Jaka jest dla Was rada?
To weźmiemy i z tych też, o, czakra serca. No słuchajcie, no czakra serca. Czakra serca to jest czakra, no najpiękniejsza czakra, pełna miłości, pełna światła. Macie też połączenie się dusz. Dobra. Po pierwsze, tak jakbyście patrzyli nie w tym kierunku, co trzeba, jakbyście szukali, tak jakby ten ktoś chciał do was pofrunąć, ale wy patrzycie w zupełnie inną stronę. Zobaczcie, ten ptaszek tu podlatuje, a ja się gapię gdzieś tam w inne, patrzę za jakimiś orłami, tak? Gdzie, kurczę, jakiś mały ptaszek do mnie podfruwa. Czyli tak jakbyście patrzyli nie w tym kierunku, co trzeba, to raz. I jakby zachwycali się nie tą osobą, może nie z właściwych, może inaczej, z niewłaściwych pobudek, tak? A ta czakra serca, no to jest taka czakra, słuchajcie, która jest jakby najważniejszą czakrą, która jest odpowiedzialna nie dość za to, że na te nasze relacje ogólnie, ale też za tą naszą relację z nami samymi, tak? Z tą miłością do siebie, zaakceptowaniem, pokochaniem siebie. Od tego się wszystko zaczyna, tak? I to, że nie możecie znaleźć męża, żony, chłopaka, to nie znaczy, że coś z wami jest nie tak. Daj siebie za to nie obwiniać, nie karać, nie klepać oż ty wredna, nikt się nie pokocha. Tutaj jakby mówi, potraktuj siebie z miłością, potraktuj siebie z czułością. Ta karta dosłownie, opis jest, że czakra serca to jest zielony kwiat życia, wspomaga możliwość kochania głęboko i bezwarunkowo. Jej jakby uzdrawiające właściwości harmonizują umysł i ciało, tak? Bo jak zaczniecie kochać siebie, akceptować siebie takim, jakim jesteście, wyślecie do siebie dużo miłości, akceptacji, wdzięczności za to, kim się staliście, tak? To uciekną też te lęki z tej karty. Te wszystkie lęki znikną. One się nie będą pojawiały po prostu, bo będą jakby oczyszczane tą wdzięcznością za to, gdzie jestem, kim jestem i jak sobie poradziłem z tym życiem do tej pory i za tą miłością, będą oczyszczane tą miłością do nas samych, tak? Ja wiem, że to jest takie bardzo ogólne, gdybające może czytanie dla Was na ten miesiąc, ale tutaj mi mówi wyraźnie, że dajcie sobie chwilkę. Jeszcze wezmę jedną kartę, słuchajcie, jak o siebie zadbać w tym miesiącu najlepiej. Tam była wprawdzie jedna, ale tak jakby mam ochotę na jeszcze jedną. No dobra, to mi się spać, odpoczywać. Odpoczywać dużo, naprawdę. To jest bardzo jakby ważne, bo wtedy też się w głowie lepiej układa i lepiej patrzymy na cały świat. Jak jesteśmy wypoczęci, jak jesteśmy niewyspani, to się częściej stresujemy, czujemy się bardziej zmęczeni, wszystko nas bardziej drażni. Mówi, śpij, odpoczywaj, dbaj o siebie. Tyle. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Polubcie, zasubskrybujcie, polećcie. Zapraszam na czytanie duszy, jeżeli ktoś ma ochotę, lub na czytanie kart. Wszystko jest jakby na stronie, o której informacja jest na końcu filmu, tak? Trzymajcie się.